A w dzisiejszym króciutkim odcineczku zrobimy sobie mini opening Big Boxa i Mega Boxa. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem na moim kanale, łapce w górze, no i komentarzu, czy podobają Wam się filmiki z Brawl Stars. A ja już bez przedłużania otwieram Big Boxa. Proszę Państwa, cyk, cyk. I coś się świeci. Boże, co to? To będzie gadżet do Nity. O, drugi Star Power do Shelly. Dobra, jest git. Jest git. Dobra, teraz Mega Box. Szóstka! Co jest? Co jest? Ja cię kręcę. O mój Boże. Druga skrzynka z rzędu i coś będzie nowego. Co to będzie? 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 Frank! Frank! O mój Boże! Ale co jest? Co się dzieje? Co się stało teraz? Ja cię nie mogę. Czwarty z epicki zadymiarz. O mój Boże! Dwie skrzynki z rzędu i trafiłem coś. I mam wymaksowaną Shelly teraz. Yeah. <laughs> No co powiedzieć. Udany opening. Więc pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, łapkę w górę, no i komentarz, czy podobają Wam się filmiki z Brawl Stars. A ja bez przedłużania oczywiście się z Wami żegnam. Do następnego. Cześć!